Więc gromadzimy się, aby wyrazić Bogu wdzięczność za osiemdziesiąt lat istnienia Liceum Ogólnokształcącego. Wiemy, że celem edukacji, celem wychowania jest nie tylko przekazanie wiedzy, ale również pomoc we wzrastaniu w mądrości.
Niech ta Eucharystia stanie się wyrazem wdzięczności za przeszłość i zawierzeniem przyszłości naszej szkoły, aby nadal była przestrzenią, w której kształtują się serca i umysły gotowe służyć Bogu, ludziom i Ojczyźnie.
Spotykamy się dziś w wyjątkowym momencie, by wspólnie otworzyć karty szkolnej kroniki, wrócić do źródeł, do wspomnień, do ludzi, którzy tworzyli tę szkołę przez osiem dekad.
Czujemy wielki zaszczyt, mogąc obchodzić ten niezwykły jubileusz z tak wspaniałymi gośćmi, którzy zechcieli być razem z nami w naszej wspólnocie.
Ojcowie założyciele włożyli wiele pracy, wiele trudu, wysiłku w to, aby przyszła misja tej szkoły dawała ludziom szansę na dobre życie, wykształcenie, a przede wszystkim przygotowywała ich do życia, by tworzyli zgodny, mądry, gospodarny naród.
Dziękujemy Wam obecnym, którzy prowadzicie młodych ku przyszłości.
Z serca kierujemy te słowa wdzięczności do dyrektorów i wicedyrektorów, którzy czuwali i czuwają nad tym, by nasza szkoła miała swój rytm, sens i niepowtarzalny klimat.